Masz Canvę w wersji bezpłatnej i czujesz, że zaczyna Cię ograniczać? To filmik dla Ciebie. Mam dla Ciebie kilka propozycji na to, jak poradzić sobie z niektórymi ograniczeniami Canvy w wersji bezpłatnej. Rozsiądź się wygodnie i zobacz, jak łatwo poradzić sobie właśnie z tymi niedogodnościami, które daje nam Canva w wersji bezpłatnej. Potrzebujemy tego zdjęcia, ale bez tła. W Canvie w wersji Pro jest sytuacja bardzo prosta. Wybieramy sobie nasze zdjęcie, przechodzimy do paska edycji tego zdjęcia i od razu mamy wyciągnięte narzędzie, które nazywa się usuwanie tła. Wystarczy, że w nie klikniemy, a następnie tło z naszego zdjęcia zostanie usunięte. No i możemy sobie dowolnie tutaj z tym zdjęciem pracować, edytować je w taki sposób, jak potrzebujemy. Natomiast co w sytuacji, kiedy nie mamy tej Canvy Pro? W tej sytuacji możemy sobie skorzystać z aplikacji, która znajduje się w Canvie, która pomoże nam to tło usunąć. Tutaj problem polega na tym, że musimy nasze zdjęcie mieć pobrane, więc jeśli z tego zdjęcia potrzebujemy usunąć tło, musimy je mieć na komputerze, czyli wystarczy, że sobie pobierzemy nasze zdjęcie. Jest to zdjęcie numer 2, więc pobieramy sobie w formacie PNG. A jak zdjęcie nam się już pobierze, to przechodzimy do zakładki aplikacji, które znajdują się w menu po lewej stronie. Wpisujemy sobie nazwę background, na przykład Background Eraser, i to będzie nasza pierwsza aplikacja. Wybieramy sobie tutaj tę aplikację, a następnie dodajemy nasze zdjęcie, które przed chwilą pobraliśmy z Canvy. Następnie to zdjęcie wląduje w naszym podglądzie. Klikamy fioletowy przycisk, a następnie tło z naszego zdjęcia się usunie i możemy sobie już to zdjęcie dodać do naszego projektu. Ono wylądowało tutaj na stronie i możemy ponownie jak w wersji, której usuwaliśmy tło za pomocą aplikacji, tutaj już wbudowanej Canvy, tutaj również możemy sobie dowolnie edytować nasze zdjęcie, tła nie ma. Więc tak jak widzisz, jeśli nie masz Canvy w wersji Pro, aplikacja tutaj bezpłatna będzie pomocna do usuwania tła ze zdjęć. Mały przerywnik, mała reklama. Jeśli potrzebujesz więcej inspiracji, więcej tutoriali i więcej wiedzy o Canvie, zapraszam Cię do kanwastycznych tutoriali. Wszystkie szczegóły znajdziesz w opisie. A teraz wracamy już do naszego filmiku.
Kolejną rzeczą, którą mamy w Canvie wersji Pro, a nie mamy jej w Canvie bezpłatnej, jest możliwość zamiany tła na zdjęciu. I teraz weźmiemy sobie jakiekolwiek tutaj zdjęcie z Canvy, na przykład zdjęcie kobiety i chcielibyśmy, żeby tło tutaj było inne, na przykład morze. Jeśli chodzi o wersję Pro, przechodzimy do zakładki Edytuj, wybieramy sobie tutaj narzędzie, które nazywa się generator tła, a następnie opiszemy, co ma być w tym tle, na przykład niech będzie po prostu jedno słowo morze, klikamy generuj i Canva automatycznie wygeneruje nam 4 propozycje zdjęć. Możemy sobie wybrać to, które najbardziej nam odpowiada. Więc jak widzimy, tutaj ten proces jest bardzo prosty i nie musimy za bardzo kombinować. No i możemy sobie tutaj wybrać opcję, która najbardziej nam odpowiada. Jeśli nic nam nie odpowiada, no to oczywiście możemy sobie poprawić tutaj w tym miejscu prompt i ponownie wygenerować kolejne zdjęcia. A co w sytuacji, kiedy nie mamy Canvy wersji Pro? W sytuacji, kiedy nie mamy Canvy wersji Pro. W tej sytuacji przechodzimy do zakładki Aplikacje i wpisujemy sobie nazwę aplikacji Replace Background i to będzie ta pierwsza aplikacja tutaj. Następnie musimy mieć oczywiście jakieś zdjęcie na naszej stronie projektowej. Ono nam się tutaj wyświetla w podglądzie i opisujemy, co tutaj ma być jako tło. Możemy sobie opisać, najlepiej oczywiście w języku angielskim. Niech będzie morze i plaża. Klikamy zamień, a następnie znów aplikacja wygeneruje nam zdjęcie z takim tłem, jakie sobie tutaj wybraliśmy. To też chwileczkę zajmie, więc musimy się tutaj uzbroić w cierpliwość, ale już tutaj mamy i mamy podgląd, jak wyglądało wcześniej i jak wygląda to zdjęcie w tym momencie. Więc mamy tutaj to gotowe. Ta aplikacja jest bezpłatna, ale ma pewne ograniczenia. Tym ograniczeniem jest informacja, że możemy 10 razy w ciągu dnia sobie stworzyć takie zdjęcie, czyli 10 zdjęć w ciągu dnia możemy wygenerować, a kolejnego dnia ten limit nam się odnowi, więc kolejnego dnia kolejne 10 zdjęć możemy sobie przygotować.